Witam wszystkie baranki na Waszym czytaniu na miłość. Mniej więcej rozłożymy sobie te karty na następne sześć miesięcy. Zobaczymy, jakie energie napływają w kwestiach miłosnych. Sprawdzimy najpierw, sprawdzimy pary stałe, a następnie ja te karty przeczytam dla singli. Zapraszam. Co my mamy? Mamy dziesięć mieczy, mamy króla kielichów, mamy pięć mieczy, trzy miecze, rycerza monet i króla, króla mieczy. Może zaczniemy od tego, że powiem Wam, na jakie znaki zodiaku warto zwrócić szczególną uwagę. Warto zwrócić uwagę, moi drodzy, na znaki powietrzne zwłaszcza, czyli na wagi, wodniki i bliźnięta, bo ktoś tu spod tych znaków może odegrać szczególną rolę w tym, w tej historii waszej miłosnej, w tej dynamice miłosnej. Nie musi to być wasz partner, partnerka, ale może ktoś z otoczenia właśnie spod takiego znaków. I teraz tak, każda z tych kart będzie nam przedstawiała mniej więcej jeden miesiąc, ale ja przeczytam te karty ogólnie i pamiętajcie, że po pierwsze właśnie jest to ogólne czytanie dla wszystkich, a po drugie jest to czytanie na dosyć długi okres, okres czasu, więc bierzcie z tej historii tylko to, co uważacie, że Was dotyczy, co bezpośrednio jest z Wami związane. Słuchajcie się swojej e, intuicji, bo to jest najważniejsze w każdym czytaniu kart tarota. Zaczynamy tę historię od karty dziesięć buław, więc ktoś tutaj w związku baranka z partnerem, partner, partnerką ma um, albo już czegoś serdecznie dosyć, albo będzie ta karta nam mówiła o tym, że w ogóle barankowi, czy właśnie tej drugiej stronie, pamiętajcie, że sobie odwracamy e, karty w zależności od tego, czy ta historia będzie Was dotyczyć, czy partnera, to już musicie sami wiedzieć.
Komuś jest ciężko i może być tej osobie ciężko właśnie w związku, a może tej osobie być ciężko ze względu na jakieś obciążenia z otoczenia. Może być to osoba przepracowana, może być to osoba niezrozumiana, jeżeli tu czytamy pod kątem właśnie związku partnerskiego. Może to być osoba, która ma jakieś problemy nie tylko właśnie związane z przepracowaniem, ale może być i to może dotyczyć to osób, które też chorują, a mimo choroby muszą zmagać się z codziennością. Ale może też do, dotyczyć już bezpośrednio tego, że komuś w tym związku, o, o którym tu mówimy, jest ciężko. Pojawi, pojawiły się albo pojawią się w pierwszym miesiącu jakieś problemy, które krótko mówiąc nie dają Wam spać, albo partnerowi nie dają spać, albo oboje się tak bardzo przejmujecie tymi problemami. I te problemy będą rzutować na Wasze relacje, na Waszą relację w związku. I widzę tutaj osobę, dwie osoby. Właśnie jedna osoba to jest osoba, która kocha, zależy jej na tym związku i chce o ten związek walczyć mimo tych problemów, które tu są. A druga osoba jest, ba-, jest osobą bardzo taką logiczną i powiedziałabym, że nawet zimną w tym związku. Więc o ile w pierwszym i drugim miesiącu jest ciężko, ale dosyć tak idziecie jeszcze w jednym kierunku, to już w trzecim miesiącu, około trzeciego miesiąca, może wydarzyć się coś, co Was, krótko mówiąc, dobije. Bo robi się tu coraz ciężej, coraz nieprzyjemniej. Może tutaj być, ta karta może nam wskazywać albo na kłótnie wynikające właśnie tutaj z tego przeciążenia, czy wynikające z tego, że tak naprawdę jednej osobie tylko zależy na, na tym, żeby było lepiej. Jedna osoba ciągle wyciąga rękę, ciągle chce się godzić, chce coś naprawiać, ma jakieś pomysły na to, żeby było lepiej, a druga osoba hamuje ten rozwój tego związku. I to do tego stopnia, że może się pojawić tutaj Raz, że mogą się pojawić kłótnie, a dwa, że może się pojawić konkurencja. I to może być tak, że um, ta osoba partnera czy partnerki um, ma taki stosunek w związku konkurujący, a nie współpracujący. Tej osobie, ta osoba może swoje frustracje, jakieś niezadowolenie, które ma na zewnątrz, może te stresy przynosić do domu i może, krótko mówiąc, robić awantury w, nawet bezpodstawnie. I niestety mamy tu potwierdzenie w około czwartego miesiąca, że ktoś w tym związku dopuści się jakiejś nielojalności. To ta karta może nam wskazywać na to, że te przykrości się nagromadzą i po prostu sprawią jednemu z partnerów, z partnerów wielki ból, poczucie krzywdy, ale w niektórych przypadkach może być to nielojalność tego typu, że na przykład osoba w związku może mówić nieprzyjemne rzeczy nie tylko do tego partnera, partnerki w związku, ale może o nim czy o niej wypowiadać się w sposób taki arogancki, nieprzyjemny, obraźliwy na zewnątrz. To może być taka nielojalność, że na przykład partner opowiada, wynosi sprawy z domu na zewnątrz, a dzieli się tymi sprawami, ale właśnie nie po to, żeby jakoś budować ten związek czy szukać rady, ale z takiej czystej złośliwości. W najgorszym wariancie może być tak, że ktoś tutaj dopuści się wręcz zdrady. A zdrady, która nie wiem, czy wyjdzie. Póki co w tych kartach raczej nie widzę, żeby ta zdrada wyszła na jaw. Raczej będzie to taka zdrada ukrywana, zamieciona pod dywan. I może być nawet tak, że w pewnym momencie będzie się wydawało, że ta, ta relacja, ta dynamika tej relacji się w jakiś sposób uspokoiła. I może się wydawać tutaj partnerowi, partnerce, czy no, bezpośrednio Wam, jeżeli to w tę stronę odczytywać karty, że jest no, już w miarę spokojnie idzie ku, ku lepszemu.
Ale mamy tutaj kartę właśnie Króla Mieczy, więc pamiętajcie, jeżeli to Wy jesteście tą osobą, która walczy o związek i chce, żeby się poprawiło, żeby było lepiej, żeby przestać się kłócić, czy żeby rozwiązać problemy w partnerstwie, pamiętajcie, że ten, ta osoba, która nam się pojawiła, pokazała w tym, w tej karcie, ona jest na tyle logiczna i na tyle trzyma się swoich nawet nie zasad, ale takich swojego interesu, bym powiedziała, że jeżeli widzicie, że w tym związku nie dzieje się dobrze, to te karty będą Wam radziły. Zabezpieczcie swoje interesy, zabezpieczcie swoje tyły, odłóżcie jakieś pieniądze, bo może się okazać, że nie wszystko poukłada się tak, jakbyście chcieli. Te karty nam nie stawiają kropki nad i, nie mówią, jak się ta historia skończy, ale przestrzegają Was przed tym, żeby nie inwestować więcej niż partner w, w tym związku. Dążcie, jeżeli to Wy jesteście tą osobą pełną miłości i chęci rozwoju tego związku, dążcie do dobrych rzeczy, ale pamiętajcie o swoich potrzebach, pamiętajcie o tym, że jesteście ważne, ważni i ważne i zadbajcie i o swoje emocje w tym związku, ale także o sprawy materialne. I pamiętajcie gdzieś tam z tyłu głowy, żeby zawsze mieć odłożone pieniądze na czarną godzinę. Te karty by Wam tak radziły tutaj. To chyba najważniejsze, a że z racji tego, że to jest czytanie ogólne i nie do wszystkich trafi, to nie jest zapewne historia każdego z baranków, to zapraszam Was także do innych czytań. Dziękuję Wam, baranki, i życzę wszystkiego, co najlepsze. Teraz zapraszam baranki single. Będzie Wasze czytanie na następne pół roku, tak mniej więcej, bo każda z tych kart będzie nam przedstawiała jakby To, co wydarzy się mniej więcej w ciągu miesiąca. I pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, więc bierzcie tylko to, co mówi Wam Wasza intuicja, co może być Waszą historią. Zaczniemy od tego, że powiem Wam, na jakie znaki zodiaku warto zwrócić szczególną uwagę. I to nie muszą być znaki Waszego przyszłego docelowego partnera czy partnerki, ale mogą być ludzie, którzy w tej historii mogą odegrać znaczącą rolę. I będą to przede wszystkim wagi, wodniki i bliźnięta, czyli jacyś ludzie spod znaków powietrza. To, co właśnie bardzo się nam tutaj rzuca w oczy na, tak na pierwszy raz, to to, że będziecie w ciągu tego okresu czasu dużo rozmawiać, dyskutować z ludźmi i to mogą być um, takie nawet poważniejsze dyskusje. To nie muszą być koniecznie jakieś spotkania towarzyskie. Nie widzę tutaj aż tak takiej atmosfery towarzyskości, ale raczej takie właśnie poważne, poważne rozmowy. Mogą dotyczyć poważnych problemów, poważnych pytań, które sobie stawiacie. Może będziecie szukać właśnie osoby, z którą warto porozmawiać o tym, co Was gryzie tam gdzieś w środku. I na samym początku powiem Wam, że ostrzeżenie od tych kart jest takie, żebyście w tym czasie nie ulegały iluzji. Żebyście, jeżeli spotkacie ludzi na swojej drodze, którzy Wam opowiadają niestworzone historie, żebyście te historie jednak zawsze baranki spróbowały sprawdzić. Czy to, czy to na pewno jest prawda? Bo widzę tutaj w tych kartach, że możecie spotkać kogoś, kto y, będzie próbował y, manipulować Wami. Więc jeżeli sobie y, zadamy pytanie, czy spotkacie kogoś w ciągu tego czasu do związku, to ja tu raczej nie widzę takiej osoby, z którą byście mogły nawiązać głębszą relację i nawiązać jakiś związek. Może być tak, że spotkacie około drugiego miesiąca osobę, w której Wy się zakochacie, albo która Was pokocha, Was obdarzy miłością. Ale niestety albo na tym, na tym spotkaniu z tą osobą zaciążą Wasze problemy, albo problemy, które ma ta osoba. No, jakie to są problemy, jakiego rodzaju, czy to są problemy z, takie z zewnątrz, które ciążą tej osobie albo Wam, a, a, albo czy to są osoby, problemy związane z wnętrzem Waszym, czy tej osoby, tego Wam już nie powiem. Na pewno to jest coś, co obciąża Was albo tę osobę na tyle mocno, że mimo jakichś y, dobrych uczuć, przyjaznych uczuć, czy y, miłości, która nam tutaj się pokazuje około drugiego miesiąca, to niestety, ale nie rozwinie się tak, jakbyście chciały, baranki, ponieważ następne karty pokazują nam, że wydarzy się coś dosyć przykrego w tym związku, czy w tym potencjalnym związku, czy w związku z osobą, o której byście zaczęli myśleć. Odkryjecie coś na temat tej osoby nieprzyjemnego. Ta osoba może być osobą, która dąży do rywalizacji i może to być tak, że najpierw pokaże Wam się z tej strony, że rywalizuje z kimś z zewnątrz, ale jeżeli ta osoba ma taką osobowość właśnie bardzo rywalizującą, to niestety, ale to się szybko pokaże i w tej Waszej relacji, bo to będzie osoba nastawiona na konfrontację i cokolwiek będzie takiego, co jej będzie ciążyć, to będzie, nie, nie będzie potrafiła o tym rozmawiać spokojnie, tylko gdzieś nawet z błahych spraw będą wynikają, wynikały kłótnie i nieporozumienia. I to mogą być na tyle nieprzyjemne sprawy, takie uczucia czy sprawy takie konfliktowe, które mogą doprowadzić do tego, że ta osoba okaże się osobą nielojalną. I może się pojawić albo taka nielojalność po prostu, że osoba będzie nieprzyjemna, będzie na wasz temat plotkować, obmawiać was, No, krótko mówiąc, nie będzie grała z Wami do jednej bramki, ale w niektórych przypadkach może być to kwestia tego, że ta osoba będzie się albo oglądała za innymi partnerami czy partnerkami potencjalnymi, albo wręcz y, może być tak, że Wy tutaj, poznając tę osobę, nie będziecie wiedzieć, że ta osoba y, już kogoś ma. Więc na to też zwróćcie uwagę, bo na początku tutaj przez pierwsze około tam czterech miesięcy ta sprawa w ogóle może nie wypłynąć na światło i bardzo długo możecie nie wiedzieć tak naprawdę, o co chodzi z tą osobą. I tak jak tutaj by Wam się wydawało, że jest to osoba miła i taka, w której mogłybyście się baranki zakochać, to koniec końców, tak około właśnie szóstego miesiąca, okaże się, że ta osoba być może jest taka bardzo cyniczna i kalkuluje, czy jej się relacja z Wami opłaca, czy nie. Więc te karty by Was przed tym przestrzegały, żebyście baranki, poznając tę osobę i słuchając tego, co mówi, słuchając różnych historii, jakie ta osoba Wam będzie opowiadać, jednak nie patrzyły na tę osobę tylko z pozycji takiej emocjonalnej, serdecznej, ale także żebyście miały głowę na karku i spróbowały popatrzeć na tą, na tę osobę w sposób taki obiektywny bardzo. Także życzę Wam, baranki, tego, żebyście znalazły właściwą osobę, która Wam da tyle emocji, tyle uczuć, ile Wy dajecie na zewnątrz światu, żebyście znalazły osobę, która Wam odwzajemni wszystkie wspaniałe uczucia. Pamiętajcie, żeby dbać o swoje potrzeby i o każdą sferę wasz, waszych emocji i o też nie zapomnijcie zadbać o sferę finansową. Jeżeli ktoś będzie próbował pożyczyć jakieś większe pieniądze od Was, czy cokolwiek pożyczyć, co, co jest materialne, to y, musicie to dobrze przemyśleć. Czy, do, czy na pewno dobrze znacie tę osobę i czy chcecie to zrobić. Więc życzę Wam, baranki, żebyście nie straciły rozsądku w ciągu tych miesięcy. A jeżeli to, co teraz powiedziałam, nie dotyczy Was, to zapraszam na inne czytanie miłosne, może tam się bardziej odnajdziecie. Dziękuję Wam i do następnego czytania.